Witam Państwa bardzo serdecznie na drugim dniu Festiwalu Filmu i Sztuki Dwa Brzegi w wersji hybrydowej. Witam Państwa z zamku w Kazimierzu Dolnym, gdzie, gość, gdzie mieści się nasze studio. E, dzisiejsze spotkanie, które nosi nazwę Międzynarodowy Konkurs Filmów Krótkometrażowych, em, spotkania z twórcami, em, zaczyna się teraz. Mamy dzisiaj okazję rozmawiać z Polską i z Włochami, ponieważ ta sytuacja online daje nam nowe możliwości do łączenia się z twórcami, którzy są, e, którzy zgłaszają do nas filmy z całego świata. I dzisiaj z nami jest Marcin Mikulski, reżyser filmu Marcel. Dzięki, Marcinie, że jesteś z nami. E, I, <laughs> I z Włoch połączył się Alessandro Di Gregorio, który jest reżyserem filmu Frontiera.
Bardzo mi miło.
Thank you very much for being here with us.
Ciao.
Dziękujemy, że jesteś tu z nami.
Thank you to you to be here.
<laughs> Thank you. Zacznijmy od ciebie, Marcinie. Na początek chciałbym ci zadać takie pytanie, które wydaje mi się najbardziej aktualne. W twoim filmie, na, który został zrealizowany na długo przez tą sytuację, w której teraz żyjemy, pojawia się motyw takiej współpracy, relacji sąsiedzkiej. Ludzie obserwują się przez okna i patrzą, jakby ta relacja się gdzieś tam zacieśnia. No i teraz my chyba wszyscy, którzy, którzy przeżyliśmy ten okres pandemii, staliśmy się na chwilę tymi niewidzialnymi ludźmi, którzy, którzy też łączą się przez swoje okna. Czy, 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 czy odczuwasz to w ten sposób?
To znaczy, <clears throat> tak jak mówiłeś, film powstał no, jakiś czas temu, więc nawet nie było mowy o lockdownie czy o kwarantannie, ale i nawet przyznam się, że nie myślałem o tym w ten sposób, że mój bohater dużo czasu spędza na balkonie, tak jak my wszyscy przez ostatni czas, ale no wiesz co, no to jest trochę inna mimo wszystko sytuacja, mam wrażenie, że teraz ta izolacja, którą wszyscy, do, przez którą wszyscy przechodziliśmy, miała troszeczkę inny charakter.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że mój bohater jest bardziej e, samotny przez całe życie, że to jest coś takiego, co on musi, musi przejść, e, przejść taką przemianę, otworzyć się na innych ludzi.
Mhm.
E, ale jeżeli są takie, jeżeli to daje do myślenia też w ten sposób bardziej teraz na czasie, to tym bardziej się cieszę, że, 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 że tak może być.
Mhm. Mhm. Super. Twój główny bohater grany przez Piotra Żurawskiego Jest bohaterem niewidzialnym, a cały film tak naprawdę jest pokazany tylko z jego perspektywy, czyli jakby um, nachodzi taka myśl, że um, cały jego świat, on nie poznał tego świata um, dokładnie, z, z każdej strony, on zna tylko taką swoją małą część, swój wycinek tej rzeczywistości, w której żyje. Um, Nie jest zauważany, nie ma relacji i ta relacja, do której trafia, staje się bardzo intensywna w bardzo krótkim czasie. Um, Powiedz mi, jak, jak w ogóle powstawała ta postać? Jak ona powstała?
Co, no zaczęła się jakby, postać zaczęła się od tego, że wymyśliłem sobie człowieka, którego ludzie nie zauważają. Znaczy on nie jest zupełnie niewidzialny, bo jeżeli kogoś, ktoś na niego wpadnie, czy dotknie kogoś, to jakby ludzie go widzą, bo on fizycznie istnieje.
Mhm.
Natomiast jest na tyle jakby taki przezroczysty, można powiedzieć, że po prostu ludzie go pomijają, prawda?
Mhm.
Że po prostu tam kanar go nie zauważa w autobusie i no, na początku wymyśliłem tą postać, natomiast bardzo trudno było mi napisać scenariusz ze względu na to, że on jakby nie, nie mając relacji z innymi ludźmi, jakby film się tworzy jakby przez relacje, prawda?
Mhm. Mhm.
A tutaj na początku tworzyłem bohatera, który był poza systemem i fajny był początek, ale potem nie, nie wiedziałem, co dalej zrobić z tą postacią. Jakby to tak jakby się cały czas powtarzałem ten sam motyw robienia dowcipów z tego, że on jest niezauważalny, no ale to wiadomo, że po pięciu minutach się robiło nudne.
Mhm. Mhm.
Dlatego potem wprowadziłem tą Karolinę, jego sąsiadkę, i jakby pojawił się wątek miłosny w tym filmie i jakby dopiero wtedy zaczęło tak jakby iść do przodu z tym, z tą historią.
Mhm.
Więc jakby potrzebna była ta druga osoba, ta, którego, która daje mu szansę na, na normalne życie, na uratowanie.
Mhm. To, co mówisz, że, że bohater jest jakby fizycznie realny, to nie do końca w filmie um, wybrzmiewa, bo czasami jakby pojawia się taki motyw baśniowy wręcz, że jakby nie mamy, jakby nie wiemy do końca, gdzie ta oniryczna sytuacja się tworzy i, i przez to właśnie, co jest nabudowywane, ta romantycz, ten romantyczny wątek, on zupełnie inaczej wybrzmiewa. W mojej przynajmniej odczuciu percepcja tego filmu jest właśnie skupiona na tej bajkowości i dlatego ta sytuacja romantyczna um, daje taką wspaniałą nadzieję, bo przecież jakby ten film mimo wszystko jest, kończy się w bardzo pozytywny sposób. Czy to, czy, czy takie było twoje założenie?
To znaczy tak, na pewno chciałem stworzyć coś w rodzaju baśni. Ten film też ma taką też narrację, jest opowiadana przez głównego bohatera.
Mhm.
Szczególnie ten e, moment e, retrospekcji, którą opowiadamy, jakby nadaje taki no, charakter raczej takiej przypowieści trochę.
Mhm.
E, na pewno to nie jest film obyczajowy. E, I, e, i tak, no to pod tym względem masz rację, że to tak jest trochę stylo, stylowane na taką opowieść, baśń. A jeśli chodzi o pozytywne zakończenie, ja po prostu osobiście lubię filmy z pozytywnym i z happy endem.
Mhm.
I tak jakoś próbowałem uratować tego Marcela, żeby to wszystko się dobrze skończyło.
Mhm.
Więc jakby od początku, znaczy nie, może nie od początku, wiadomo, że jak pisząc historię, to idziemy za, za bohaterem, szukamy tego, gdzie on nas zaprowadzi, ale gdzieś tam zależało mi, żeby jakby pokazać taki dobry przykład tego, tej, tej historii, jakby, że człowiek, który e, tak naprawdę jest samotnikiem, gdzieś tam e, chciałby, chciałby poskórnie, szuka miłości, e, w końcu przełamuje jakiś swój schemat i, i udaje mu się.
Mhm. Mhm. To jest już drugi raz, kiedy na Dwóch Brzegach możemy oglądać twój film z pozytywnym zaskoczeniem, bo e, jak ustaliliśmy wcześniej, osiem lat temu e, był pokazywany u nas na Dwóch Brzegach film Leon i Barbara. E, więc e, fajnie, e, fajnie wrócić do, do twojego stylu, do, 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 do oglądania twojego kina. E, więc powiedz na koniec jeszcze, co planujesz w filmie dalej? Jak, jak, nad czym pracujesz na przykład?
Pra- Co no, pracuję teraz nad scenariuszem pełnego metrażu już, e, duży <laughs> krok.
Mhm. Mhm.
E, I to nie chcę za dużo zdradzać, ale nadal to będzie historia utrzymana w takiej konwencji, bym powiedział, komediowo-dramatycznej.
Mhm.
E, czyli chciałbym robić takie filmy na ważne tematy, które są, uważam, czasami trudne, ale w taki lekki sposób, lekko magiczny. Może już nie będzie niewidzialnych ludzi, <laughs> ale na pewno będzie dużo czarnego humoru, jakiejś takiej groteski i mam nadzieję, że dużo emocji też. No, zobaczymy. Nie chcę za dużo zdradzać, ale piszę.
To dla naszych widzów, jeżeli nie rok, no to za dwa lata premiera nowego pełnometrażowego filmu Marcina Mikulskiego Na Dwóch Brzegach.
No, może, może za trzy, może za trzy, zobaczymy.
No to za trzy. Będziemy na ciebie czekać. Dziękuję za, za tę rozmowę.
Super, bardzo mi miło. Dziękuję.
Dzięki, że byłeś z nami. So now uh, we will, um, I will switch into English and uh, I will try to uh, ask some question Alessandro, who is the director um, of the film Frontiera.
A teraz przechodzimy na język angielski. Zadam parę pytań Alessandro, reżyserowi filmu Frontiera, czyli Granica.
It's a very important piece that uh, was made in Italy.
To jest bardzo ważne dzieło, które powstało we Włoszech.
Um, the um, Place that you've used in your film, uh, Lampedusa, the island in Italy, became a symbol, became a symbol of, um, of a crisis that faced uh, recently.
Miejsce, którego użyłeś w filmie, Lampedusa, włoska wyspa, stała się symbolem, symbolem kryzysu, który wystąpił ostatnio.
Um, why have you decided to tell this story, first of all?
Dlaczego postanowiłeś opowiedzieć tę historię?
Um, Frontiera uh, was born in two thousand thirteen when uh, Ezio Abate, the screenwriter, read a newspaper article about the tragedy of three October, where uh, uh, three hundred sixty-eight people died in a shipwreck really close to Lampedusa.
Frontiera, film narodził się w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy powstał artykuł na temat tragedii październikowej, gdzie sześćdziesiąt osiem osób umarło
Mm-hmm.
Uh, I don't know uh, if you know, but Lampedusa is a small island in Sicily, closer to Africa than Italy, so it's the first land for people come from Africa, and it's considered the, the door of Europe.
podczas wypadku. Łódź zatonęła obok Lampedusy. To jest, Lampedusa jest małą wyspą, która jest bliżej Afryki niż Włoch. Wiele
Mm-hmm.
Uh, so for, um,
osób przypływa z Afryki na Lampedusę i jest ona uważana za bramę do Europy.
uh, uh, for us, uh, it's really important to tell this story, uh, to tell uh, what, uh, what what's happened, what was happening in, in that period, but uh, what's happening now in this moment, because uh, um, our politicians uh, are talking about uh, um, about uh, uh, crisis, <laughs> about uh, uh, mm, I think fake news, because uh, it's uh, not emergency.
Dla nas bardzo ważnym jest, żeby opowiadać tę historię, żeby opowiedzieć, co stało się w tym okresie i co dzieje się w tej chwili. Bo nasi politycy, nasi politycy mówią o kryzysie i wydaje mi się, że tworzą fake news, fałszywe wiadomości,
Uh, the only the real emergency is uh, uh, just people died in the Mediterranean Sea uh, looking for a better life.
bo jedynym prawdziwym
Mm-hmm.
So we, uh, for us, it's really important to tell the truth, to show what's really happening
problemem, kryzysem jest, są ci ludzie, którzy zmarli na, zmarli na Morzu Śródziemnym w poszukiwaniu lepszego życia. Dla nas bardzo
Mm-hmm.
uh, there.
ważnym jest, żeby powiedzieć
Mm-hmm.
So what, what's, uh, what's happening now there?
prawdę, żeby pokazać, co naprawdę się tam stało i co dzieje się teraz.
Mm-hmm. You, you, you showed the story, you told this story from the perspective of two young people uh, who met on the ferry to, to the island.
Opowiedziałeś, pokazałeś tę historię z perspektywy dwójki młodych ludzi, którzy spotkali się na promie na wyspę.
Mm, how did you, how did you create those characters? Uh, how did you think about uh, what is in young people's head, basically?
Jak stworzyłeś te postaci?
What do they think?
Jak udało ci się wymyślić, co jest w głowach młodych ludzi, co myślą?
Because uh, there is also this generational gap that, um, that is very important in the, uh, in, in the discourse uh, of, uh, of the emergency, of the refugee crisis.
Bo jest też różnica pokoleniowa, która jest bardzo ważna w tym dyskursie,
Uh, so I would like to um, talk more about the young people, if that's okay.
w dyskursie dotyczącym kryzysu uchodźczego. Chciała, chciałbym, żebyś opowiedział nam więcej o tych młodych ludziach.
Yeah, um, Uh, in the in that article,
Mhm.
W artykule
uh, the journalist uh, tell the stories from two point, two different points of view.
dziennikarz opowiedział historię
Uh, the first by the grave diggers and later by the Coast Guard divers.
z dwóch różnych punktów widzenia.
Mhm.
Jeden był z perspektywy grabarza, a drugi z perspektywy nurka.
So um, I'd like to, uh, to use these two different points of view.
I chciałem użyć tych dwóch różnych punktów widzenia.
And um, uh, from about uh, young people, uh, because uh, this is uh, uh, their first uh, day of job, of their job. So uh, uh, the Coast Guard diver know exactly what he is for,
Więc ta perspektywa, którą obrałem, jest z punktu widzenia młodych ludzi, przede wszystkim z punktu
Mhm.
and uh, therefore he's afraid, even if he's been trained.
widzenia ich pracy, bo nurek, który tam jest,
But uh, he wants uh, to do it because this is, this, uh, is his job.
wie dokładnie, po co tam jest. Nawet jeśli się boi, boi tego, do czego został wyszkolony, to jednak chce to zrobić, bo to jest jego praca.
The younger digger, on the contrary, doesn't know what is in for, and he doesn't care about it.
A ten młodszy grabarz nie wie, po co tam jest i właściwie go to nie obchodzi, ale on się zmienia, dokonuje się w nim zmiana, kiedy widzi tę tragedię.
But he changes when uh, he sees the tragedy with his uh, own eyes. And uh, at the end, when they meet again, uh, and they have grown. Uh, and I think is the this is the um, the same situation in Italy, in Europe.
Spotykają się znowu i w momencie, kiedy, kiedy wzrośli jako ludzie.
We have two points of view.
Wydaje mi się, że to jest ta sama sytuacja we
Mhm.
Uh, the people uh, doesn't know the situation, and other people that work for uh, work to improve the situation, to um, to tell the story, to understand what's really happened.
Włoszech i w Europie, ale mamy dwa różne punkty widzenia. Ludzie nie znają sytuacji i są ludzie, którzy pracują nad tym, żeby poprawić tę sytuację, żeby opowiedzieć tę historię i zrozumieć, co tak naprawdę się dzieje.
Mhm. Yeah. Uh, so you, sh- I, I just before I used this sentence that you um, you showed the story because you didn't use any dialogue in the film.
Wcześniej użyłem tego zdania, że, że
Yeah.
Um, so as we know, the crisis is um, is basically speechless as well, because uh, those people don't have uh, don't have don't, don't have the voice uh, to use to, to, to go to, into to public and explain what's going on.
pokazałeś historię, a nie opowiedziałeś, bo nie używałeś w filmie dialogu. Jak wiemy, kryzys jest też, ten kryzys też nie ma swojego języka, ponieważ ci ludzie nie mają własnego głosu, nie mogą wyjść i opowiedzieć, co się dzieje.
Um, what was that? Uh, why you didn't uh, use any dialogue, or what was what was the idea behind it?
Czy to dlatego nie użyłeś dialogów? Jaki był pomysł?
Uh, it's uh, it's um, it was a, a, an idea about uh, Ezio, the screenwriter.
Mm-hmm.
A ta idea pochodzi z Ezio, to jest
Uh, it's like a challenge, and uh, um, because uh, every day everybody was talking about migration, especially politicians,
od pisarza. To jest rodzaj wyzwania,
Mm-hmm.
ponieważ codziennie ludzie opowiadają o
but nobody stopped to reflect on what was really going on.
Mm-hmm.
migracji, w szczególności politycy, ale nikt nie zatrzymuje się, żeby zastanowić się nad tym, co się dzieje i dlaczego.
And um, uh, so We want to tell, stop talking and watch our short film, because the real problem is not migration, but the people who die, the
Więc chcemy, żeby przestać rozmawiać i obejrzeć ten film,
Mm-hmm.
people who stuck here.
bo problemem nie jest to, co się mówi, tylko ci ludzie, którzy umarli.
And so it's like, um, yes, it's like a, a challenge. And uh, I think that uh,
Więc to jest
Mm-hmm.
rodzaj wyzwania,
um, it's possible not to tell the story in this way.
Mm-hmm.
żeby sprawić to możliwe, żeby opowiedzieć historię bez słów.
Um, you, you wrote a sentence um, in the description of the film.
Napisałeś tam w opisie filmu takie zdanie, cytuję: swoisty taniec pomiędzy życiem a śmiercią, niewinnością a jej utratą.
Uh, I will quote, a sort of, a, of dance between life and death, innocence and its loss. Um, this film um, <laughs> is a dance indeed. Uh,
I ten film rzeczywiście jest tańcem.
I'm, it's, it's quite hard to, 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 to talk about this idea because even though the, the story is uh, not based on the real events that happened exactly on that day, but it's about the idea that it's very real.
Trudno jest o tym mówić, o tej idei, bo, bo chociaż historia nie jest bazowana na konkretnych wydarzeniach z danego dnia, ale jednak jest bardzo prawdziwa.
So um, um, how did you want it to, to show this dance in the visual, in the visual style of the storytelling?
Jak, jak chciałeś pokazać ten taniec w wizualnym stylu opowieści?
Could you, could you, could you focus on that for a bit?
Um, uh, we, we have uh, three characters, and
Mm-hmm.
Mamy trzy postaci,
uh, we have two young guys, and but we have another character that uh, it's the island.
dwóch młodych mężczyzn, ale mamy też jeszcze jedną postać. I tą postacią jest wyspa.
And uh, I think that is the um, the two guys' place in this uh, in this uh, no man's land.
I wydaje mi się, że miejsce tych dwóch chłopaków jest,
Mm-hmm.
And I think this is the uh, the way to
to jest ich miejsce na ziemi niczyjej.
uh, to show this. Uh, um, I don't know how this this dance
I wydaje mi się, że w ten sposób można pokazać ten
Mm-hmm.
between these two young characters, no?
taniec między tymi
Mm-hmm. Yeah.
And uh, and everything is there because uh, we have to watch the last images.
dwiema młodymi postaciami. I to wszystko dzieje się tam na miejscu,
Mm-hmm.
And uh, in the in the sea, you can see
bo oglądamy te, te obrazy, a, a na morzu
people
Mm-hmm.
widzi się ludzi, którzy tańczą
that are dancing on the boat.
Mm-hmm.
na łodzi.
Yeah. Thank you very much uh, for that. It's a very important film, and we are very happy that we, we had this opportunity to, to show it in an international short film competition.
Bardzo za to dziękuję. To bardzo ważny film i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mieliśmy możliwość pokazać go w naszym międzynarodowym konkursie.
Uh, thank you very much for being here with us today. Uh, we do appreciate it.
Dziękujemy, że jesteś dzisiaj z nami. Bardzo to doceniamy.
And uh, now I will, I will go back to Polish. Um, and uh, tak, dziękuję Państwu bardzo za naszą rozmowę.
A teraz przerzucę się z powrotem na polski.
E, mieliśmy okazję rozmawiać z dwoma twórcami Kino online, kino, spotkania online dają nam nowe możliwości do, do, do spotkań, do, do, do rozmawiania z twórcami, którzy tworzą filmy na całym świecie, a jednak są rozumiane wszędzie. I o tym troszeczkę też jest nasz Międzynarodowy Konkurs Filmów Krótkometrażowych, do śledzenia którego zachęcam, ponieważ jest mało takich okazji, że w tak krótkim czasie można poznać tak dużo historii i tak różnych, wiele, wiele różnych um, doznań filmowych. Dlatego ja bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie i widzimy się już jutro. Zachęcam do śledzenia całego naszego festiwalu i do zobaczenia. Dziękuję.